Uruchamiamy program. Pierwszą czynnością, którą musimy zrobić, to jest pobranie kategorii aukcji z serwisu aukcyjnego. W tym celu wyłączamy synchronizację, jeżeli była włączona, i pobieramy kategorię z serwisu. Program ostrzega, żeby tego nie robić bez potrzeby, bo jest to operacja długotrwała. Szybkość pobierania zależy oczywiście od Twojego komputera i szybkości internetu. Zaczekamy, aż się kategorie pobiorą. Z lewej strony pojawią się kategorie serwisu. Wszystkie one oczywiście będą niemonitorowane. Aby je zobaczyć, musimy włączyć wyświetlanie niemonitorowanych kategorii. Czekamy, aż się wszystkie kategorie pobiorą. Trochę ich będzie. Ponad 20 tysięcy. Zaznaczymy kilka kategorii, które będziemy monitorować. Na przykład o, modne czytniki e-booków. Czytniki, może jakiś telefonik, telefon HP. Powiedzmy, zobaczymy, co u nich słychać. Teraz pobierzemy aukcję z serwisu aukcyjnego. Program ostrzega, że operacja może być długotrwała. Trzeba zwrócić uwagę na to, że w serwisach aukcyjnych są miliony aukcji. Powinieneś świadomie zaznaczać konkretne kategorie, a nie na przykład wszystkie. Tego by darmowa baza danych programu nie przechowała. Operacja pobrania aukcji z serwisu ma sens w dwóch przypadkach. Jeżeli chcemy usunąć aukcje archiwalne, aby zrobić miejsce dla nowych, i przy pierwszym uruchomieniu programu. Oczywiście możemy też włączyć synchronizację i zaczekać, aż się aukcje same pobiorą. Teraz możemy sobie przeglądać aukcje, zarówno w serwisie, jak i w programie. Możemy je oczywiście posegregować, wyszukać. Jak widać, działa to znacznie szybciej niż w serwisie aukcyjnym. A tutaj na przykład ktoś nie uznał za stosowne umieszczenia zdjęcia. Myśli, że się samo sprzeda.
Zaznaczmy teraz wszystkie aukcje jako przejrzane, ale kilka zaznaczymy, że jeszcze się zastanawiamy, może będą interesujące. W tej chwili mamy już tylko te aukcje, które nas interesują i nie musimy bez przerwy oglądać tych samych aukcji. Włączymy synchronizację, żeby zobaczyć, czy się coś pojawiło nowego. Teraz możemy zająć się czymś innym, a program sam będzie monitorował, czy są jakieś nowe propozycje ogłoszeń, czy też nie. Za chwilę się zsynchronizuje i dowiemy się, czy jest ruch w interesie, czy nie ma. W tych aukcjach nie ma. Spróbujemy sobie włączyć inną kategorię, żeby zobaczyć, że ten mechanizm działa. Może jakiś pilocik, może uniwersalny. Ok, włączymy synchronizację. I za chwilę same powinny się nam aukcje pojawić u nas z nowej kategorii. Oczywiście te, które mieliśmy, nadal są. Możemy przeglądać zarówno archiwalne, jak i bieżące. Pierwszy raz się dowiemy, kiedy aukcja została ogłoszona. Jak widać, trwa synchronizacja. My w tym czasie robimy coś zupełnie innego. 105 aukcji z nowej kategorii pojawiło się i możemy je teraz posegregować. Tego już nie będziemy robili, tylko zaczekamy na kolejną synchronizację, żeby się przekonać, czy w pilotach jest większy ruch. Nie, w pilotach też ruchu na razie nie ma. Program sam będzie się synchronizował co określony czas.